Rozmowa dnia.
Zuzanna Dąbrowska i nasz gość.
W studio Mariusz Błaszczak, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wyłączył pan już komórkę? Zabrał pan dzisiaj tablet ze sobą do pracy? Do Sejmu?
Zabrałem, komórkę wyłączyłem, bo rozmawiamy na antenie Polskiego Radia. No ale oczywiście to wszystko, co pani marszałek Ewa Kopacz robi dziś, to jest przesada, to jest stanowcza przesada.
Dlaczego? No jeżeli obrady mają być tajne, ponieważ mają być omawiane tajne treści, a tymi tajnymi treściami mogą być wyjaśnienia pana Mariusza Kamińskiego, byłego szefa CBA, to trzeba chyba zrobić wszystko, żeby rzeczywiście to nie było fikcją, bo najgorzej jest, kiedy ogłasza się utajnienie, a potem wszyscy i tak wysyłają SMS-y, piszą, przez internet przeciekają różne spowiedzi tajne bardzo.
Rzeczywiście. Ja fikcji nie popieram, wręcz przeciwnie. Uważam, że fikcja tylko obnaża bezradność i słabość instytucji państwowych, ale te środki bezpieczeństwa, agenci ABW, którzy sprawdzają pomieszczenia w Sejmie, to przecież wszystko kosztuje. Kto za to zapłacił? Polski podatnik. To nie ma sensu. Jest lepsze rozwiązanie i Prawo i Sprawiedliwość o takie rozwiązanie apelowało, a więc szef CBA, premier, no i prokurator powinni zdjąć klauzulę niejawności z tych materiałów. Opinia publiczna wówczas mogłaby zapoznać się z całością zgromadzonych materiałów i wyrobić sobie zdanie. Proste rozwiązanie.
No tak, ale służby twierdzą, że wtedy zbyt wiele dowiedziano by się o metodach ich postępowania.
No ale twierdzą służby, przynajmniej niektórzy politycy, o może tak, niektórzy politycy, szczególnie dziś Polską rządzący, twierdzą, że zbyt gorliwie działało Centralne Biuro Antykorupcyjne wtedy, kiedy szefem tego biura był minister Mariusz Kamiński, no bo co, bo pokazywało na nadużycia ze strony władzy i w związku z tym próbują stworzyć w atmosferze sądu kapturowego, właśnie skazać już ministra Mariusza Kamińskiego.
Pracy.
A więc lepszym rozwiązaniem jest takie, żeby opinia publiczna mogła zapoznać się z tymi materiałami. Przecież śledztwo już zostało zakończone, prawda? Materiały zostały zebrane. O co w tym wszystkim chodzi? W mojej ocenie chodzi właśnie o taki cyrk, żeby z jednej strony albo powiedzieć tak, no otóż ten poseł Mariusz Kamiński, były szef CBA, nie chce zrzec się immunitetu. No a dlaczego nie chce zrzec się immunitetu? No przecież ma...
No bo się pewnie czegoś boi.
Nie, bo ma konstytucyjne prawo do obrony i chciałby przedstawić posłom, którzy za chwilę będą głosować nad uchyleniem immunitetu, szczegóły tej sprawy. Chciałby przedstawić szczegóły tej sprawy.
Ale gdyby się zrzekł sam, tak jak poseł Tomasz Kaczmarek, były poseł Prawa i Sprawiedliwości, to wtedy nie musiałoby dochodzić do tego głosowania, nie musiałoby dochodzić do debaty na forum Sejmu i do całej tej sytuacji, tylko miejscem do obrony byłby sąd.
I znowu sąd, utajnione posiedzenia, wszystko tajne, łamane przez poufne, a potem możemy przeczytać w niektórych gazetach, że co prawda, na przykład na portalu Gazety Wyborczej, że co prawda prokuratorzy odmawiają informacji na temat treści tych materiałów, no ale oni dotarli i twierdzą, że sprawa dotyczy państwa Kwaśniewskich, a więc byłego prezydenta. A więc no, jakby nie patrzeć, tak,
A także Weroniki Marczuk, a także pana Seredyńskiego, który dostał już odszkodowanie od sądu.
jakby nie patrzeć, to są osoby publiczne, szczególnie były prezydent Rzeczypospolitej, a więc opinii publicznej należy się wiedza na temat tego, jakie były materiały w tej sprawie, a nie sąd kapturowy, nie próba dopadnięcia ministra Mariusza Kamińskiego, nie próba zemsty politycznej, bo ja to tak oceniam. Dziś rządzący Polską próbują się mścić. Za co? Za to, że minister Mariusz Kamiński realnie walczył z korupcją. Za to, że pokazał aferę hazardową, aferę stoczniową, afery uderzające w władzę, obecną władzę, w tych, którzy dziś rządzą.
No tak, ale dopóki ujawniał fakty związane z aferą hazardową, pozostawał na stanowisku. Po tych sprawach, w których, mówię tutaj cudzysłów, agent Tomek, czyli znowu poseł Tomasz Kaczmarek, dostał zarzuty już prokuratorskie, to nie wygląda na zemstę, tylko powiedzmy wyrównanie rachunków za to, że służby no, chyba jednak przesadziły w działaniu i w ściganiu i przede wszystkim w tworzeniu sytuacji, pułapek, w które ludzie mieli wpadać, nie wpadli.
Nie, to jest interpretacja tych, którzy w mojej ocenie mają coś na sumieniu i próbują sprowadzić służby do takiej postaci, w jakiej...
Ale kto? Aleksander Kwaśniewski?
Nie, ci, którzy dziś Polską rządzą. Ci, którzy dziś Polską rządzą. Zauważmy, że wczoraj obecny szef CBA skarżył się, że budżet Centralnego Biura Antykorupcyjnego jest ograniczony, że nie może wypełniać Centralne Biuro Antykorupcyjne swojej funkcji.
Ma za mało biur terenowych.
No więc ubezwłasnowolniono tą służbę, bo ci, którzy dziś Polską rządzą, dają przyzwolenie do nadużyć. A proszę jeszcze pamiętać o tym, że ta akcja specjalna Centralnego Biura Antykorupcyjnego była prowadzona w czasie, kiedy ministrem sprawiedliwości był polityk jaki? Platformy Obywatelskiej. Pan minister Czuma był wtedy ministrem sprawiedliwości i prokuratorem generalnym. To za jego zgodą ta akcja była prowadzona. No więc czy premier o tym nie wiedział, czy nie rozmawiał, nie konsultował się ze swoim ministrem? No, być może był zajęty grą w piłkę i nie wiedział.
Byłoby przerażające, gdyby się konsultował, powiem szczerze, bo jeżeli na etapie rozpracowania premier miałby się konsultować w sprawie dotyczącej byłego prezydenta, oznaczałoby to, że służby nie mają swojej podmiotowości i są wprost zależne od szefa rządu, który może wydawać im polecenia. To chyba nie byłoby dobrze.
Służby podlegają szefowi rządu. Wczoraj usłyszeliśmy, że obecny szef CBA Wystosował pismo do marszałek Sejmu, w którym twierdzi, że minister Mariusz Kamiński nie może ujawniać informacji, nawet na takim tajnym posiedzeniu. Podlega pan Wojtunik bezpośrednio premierowi Donaldowi Tuskowi. O co w tym wszystkim chodzi? Żeby zamknąć usta ministrowi Mariuszowi Kamińskiemu, żeby odebrać ministrowi Kamińskiemu konstytucyjne prawo, bo to jest konstytucyjne prawo do obrony dobrego imienia CBA, które realnie z korupcją walczyło.
No, prezydium Sejmu stanęło po stronie pana Mariusza Kamińskiego, mówiąc, że w procesie obrony i prawo do obrony musi być gwarantowane i parlamentarzysta ma prawo realizować je tak, że będzie składał wyjaśnienia. Stąd zamknięcie sali obrad, tak żeby posłowie mogli to usłyszeć, ale
To przepis, tak. To przepis konstytucyjny. Tak brzmi przepis konstytucyjny, takie są opinie prawne. No ale dlaczego pan szef CBA, pan Wojtunik tego rodzaju pisma wysyła? O czym to świadczy? No o tym, że próbują stosować wszelkie metody, wszelkie kruczki, żeby tylko dopaść ministra Mariusza Kamińskiego, żeby zemścić się. Właśnie to jest zemsta polityczna.
pan Wojtunik się mści. Ja nie miałam takiego wrażenia, kiedy słuchałam jego wypowiedzi na temat Mariusza Kamińskiego, żeby chciał się mścić. Raczej podkreśla, że zależy mu na tym, by służby nie ucierpiały na całej tej sprawie, by mechanizmy, którymi się posługują, by metody, którymi się posługują, nie wyszły na światło dzienne, bo byłoby to ułatwienie dla bardzo wielu osób.
Służby już ucierpiały na tej sprawie i to za sprawą tych, którzy dziś Polską rządzą, za sprawą tej nagonki.
A nie za sprawą Mariusza Kamińskiego i tych wpadek, tych dwóch przynajmniej albo trzech przypadków?
Nie, za sprawą tej nagonki. Za sprawą tej nagonki. Zresztą CBA dziś no jest, bo jest, ale jak przyznaje sam pan Wojtunik, no niewiele ma do powiedzenia, niewiele ma do zrobienia. Rezultaty działalności też są mierne. Okazuje się, że afery, które dotykają obecną władzę, są usprawiedliwiane, wyjaśniane. Na przykład afera hazardowa. No, podobno nie doszło do przekroczenia prawa, tylko zasad moralnych, a w przypadku byłej poseł PO pani Sawickiej sąd stwierdził, że co prawda złamała reguły, no ale jest niewinna, chociaż wszyscy widzieli, jak przyjmowała łapówkę. No, w takich...
No, a w przypadku domniemanej willi Kwaśniewskich w Kazimierzu zostało przekroczone prawo, czy nie?
A no to właśnie, to jest pytanie. Myślę, że odpowiedź na te pytanie moglibyśmy znaleźć wtedy, kiedy by materiały tej sprawy zostały ujawnione. Prosta rzecz. Naprawdę. Wystarczy, że szef CBA, premier, który jest jego zwierzchnikiem, prokurator, zdjęliby klauzulę niejawności i opinia publiczna mogłaby sobie wyrobić zdanie.
Tymczasem cała opozycja chciałaby, by obrady były jawne, także Twój Ruch, tu Prawo i Sprawiedliwość ma sojusznika, będzie głosować za jawnością obrad, ale Andrzej Rozenek mówi takie zdanie, rzecznik klubu, że to wszystko musi być grą polityczną, w której Platforma Obywatelska nie chce rozliczyć czwartej RP, czyli rządów Prawa i Sprawiedliwości, bo ta, czyli czwarta RP, trzyma Platformę w szachu.
No tutaj pamiętajmy o tym, że postawa tych polityków jest postawą dwuznaczną. Lider tej partii był w poprzednich kadencjach wiceprzewodniczącym klubu parlamentarnego PO. Wspiera rząd, na przykład zagłosowali ci państwo za podwyższeniem wieku emerytalnego do 67 roku życia. To żadna opozycja, to jest gra pozorów z ich strony. A różnica między czwartą Rzeczypospolitą a trzecią, która jest obecnie, czyli Polską rządzoną przez koalicję PO-PSL, polega na tym, że za czasów czwartej Rzeczypospolitej chociażby walka z korupcją była czymś realnym, a za czasów obecnych jest fikcją.
Ale Prawo i Sprawiedliwość też czasem głosuje z Platformą Obywatelską razem i ciekawa jestem, czy zagłosuje jeszcze przynajmniej jeden raz, ponieważ dzisiaj rząd zajmie się zaostrzeniem przepisów wobec pijanych kierowców. To są zmiany przygotowane przez resort Sprawiedliwości i Spraw Wewnętrznych. No, chodzi o to, by karać surowiej właśnie pijanych i dożywotnio odbierać prawa jazdy ponownie skazanym za jazdę pod wpływem alkoholu. PiS poprze takie projekty, takie zmiany?
Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości złożył projekt zmiany kodeksu. To było po tej tragicznym zdarzeniu na Pomorzu, kiedy zginęli ludzie zabici przez pijanego kierowcę. My w tym projekcie chcieliśmy zaostrzyć dolną granicę odpowiedzialności karnej, bo wtedy władza twierdziła, że sądy tak orzekają, no ale sądy orzekają w widełkach, czyli w granicach tych, jakich mogą, a więc chcieliśmy podnieść tą dolną granicę. Również chcemy, aby była możliwość konfiskaty samochodu wtedy, kiedy jest on narzędziem przestępstwa, no bo w sytuacji, w której pijany kierowca powoduje wypadek ze skutkiem śmiertelnym, to mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją, a więc zaostrzenie tak, zaostrzenie jak najbardziej.
A alkoblokady, czyli takie urządzenia, które wobec osób, taki alkomat, który powoduje zatrzymanie pracy silnika, jeżeli stwierdzone jest właśnie pozostawanie pod wpływem procentów. To jest dobry pomysł?
Nie, uważamy, że to nie jest dobry pomysł. To rzeczywiście był taki wytrych, którym posłużył się premier Tusk bezpośrednio po tej tragedii na Pomorzu. Dlaczego? Dlatego, że to oznacza dodatkowe koszty, a więc znowu ktoś zarobi, mówiąc w cudzysłowie na tym.
Zawsze ktoś na czymś zarabia, no ale może należy powstrzymać w sposób fizyczny odjazdy nietrzeźwego kierowcy.
Nie, no ale to... Ale nie, to nie powstrzyma. Ależ to nie powstrzyma. Jest wiele możliwości, ja nie będę o tym mówił, jest wiele możliwości obejścia takiego urządzenia. To nie ma sensu. Państwo musi być sprawne w ten sposób, że tych, którzy łamią prawo, karze. I to jest sprawą zasadniczą, a więc surowość kary i sprawność działania państwa. No jest czymś oburzającym, że kpi sobie z policji ten kierowca, pirat, tak, warszawski pirat drogowy, po prostu sobie kpi.
Pirat warszawski.
O czym to świadczy? O tym, że państwo polskie nie jest sprawne po prostu, że nie potrafi zapewnić bezpieczeństwa obywatelom naszego kraju.
I że są w prawie państwa polskiego luki. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Naszym gościem był przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, pan Mariusz Błaszczak, który na pewno zaraz po wyjściu ze studia jeszcze na chwilę włączy komórkę, zanim znowu będzie musiał ją wyłączyć.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, miłego dnia Państwu życzę.
Czyli żeby, panie pośle, do pana się dziś dodzwonić po 12, to nie ma szans.
No rzeczywiście tak jest. Ja uważam, że to z całą pewnością niczemu dobremu nie służy. Proste rozwiązanie, zdjąć klauzulę niejawności z materiałów i opinia publiczna. Na tym polega właśnie demokracja, że opinia publiczna wyrabia sobie zdanie na temat spraw, a nie wszystko jest łamane, tajne łamane przez poufne. To nie ma sensu.
A o której pan włączy?
O której? O tej, o której ten punkt się zakończy. No więc zobaczymy, o której się zakończy.
Może być różnie.
Może być różnie, ale naprawdę to nikomu nie służy. Chyba że władzy służy, tak, no bo władza pokazuje, że o właśnie jakaś ważna sprawa i odsuwa realne problemy na bok, koncentrując się na problemach fikcyjnych, te, które sama tworzy.
7:33.